Cześć, witam serdecznie wszystkich, z tej strony Pan Rybka. Tu wam właśnie pokazuję teraz gubikarium. Tak na szybko. Te gubikarium, jak wiadomo, jest od córki. Chciałem wam pokazać, ile tu młodych już jest, prawie odrostków. I uwierzcie mi, żaden gupik nie padł. Trzymają się zdrowo. No i zaraz przejdziemy do mojego następnego zbiornika. Kręcę z ręki, bo chcę wam dzisiaj dokładnie wszystko pokazać. No dziwi mnie, słuchajcie, że te gupiki nie padają. Ale to dobrze. Chyba jedno z dobrego źródła wziąłem. Nie będę na razie przechwalał. No i daję dobre jedzenie. Uwierzcie mi, co chodzi o gupiki, mieczyki, molinezję. To po prostu nie chwaląc się, mam swoje doświadczenie i nikt mi nie będzie mówił. Raczej przepraszam, żeby was nie obrazić, jak mam to wychowywać. Znaczy pomagam dziecku, niestety. Tu wszystko gra. Zobaczcie, znowu kotne. Także przejdziemy do następnego mojego zbiornika. I tu w gubikarium wszystko jest ok. I spotykamy się przy moim dużym zbiorniku. I słuchajcie, dzisiaj przywiozłem 14 berlinków, 6 zielonych mieczyków, czysto zielonych. Kręcę z ręki, ale tu zaraz postawię sobie na statyw. Specjalnie im rzuciłem tabletki, bo te ryby chciałbym, żeby powychodziły, ale nie wiem właśnie, czy one jeszcze wszystkie powyłażą. I tu przywiozłem roślinę drakenę, jak widzicie. No, posłuchajcie, rośliny to są rośliny. Ja tam na to nie zważam. No, podobno potrzebuje CO2, jak się nie mylę. No, ale zobaczymy, czy w tym akwarium będzie rosło. Jak nie będzie rosło, trudno, mam to po prostu gdzieś. Ale zobaczymy. Na próbę wziąłem sprawdzić. Jak się znacie na roślinach, mówię właśnie do tych akwarystów roślinnych. Proszę pisać w komentarzach. No teraz Wam pokażę, jakie piękne przywiozłem młodziutkie berlinki.
Ale jeszcze przed tym, jeszcze tutaj w komentarzu kolega mi napisał, nie wiem, czy to kolega, już nie pamiętam, jak szybko u mnie na rybak rośnie i w jakim czasie mogą być ryby kotne. Co chodzi o mieczyki, to mówię od razu tak. U hodowców wiadomo, ryby rosną szybciej, mają dobre parametry wody, różne dają jedzenie i ryba szybciej rośnie. Nawet nie chce mi hodowca powiedzieć, bo się pytałem. To jest ich tajemnica. Ale po swojemu powiem tak. Ja po 3 miesiącach, do 3 miesięcy z tych ryb nawet 2 będę miał już kotne. Tyle, co wam mogę powiedzieć. Ale tak minimum 3 miesiące, zależy też kiedy, jak jest samiec, to wyjdzie mieczyk. Ten właśnie miecz, co ma samiec. No ale sami zobaczycie, dlaczego wziąłem 14. Zawsze biorę więcej, bo każdemu z was, to mi nikt nie powie, że nie, może rybka po prostu paść. Ta najsłabsza może paść, dlatego wziąłem 14 berlinków i zobaczymy, jak któraś padnie, chociażbym nie chciał, to padnie. Zostawię najmocniejsze, najsilniejsze i będę rozmnażał. Co chodzi o muszlowce, już niedługo córka będzie nagrywała, nie ja. Nie mam zamiaru się wypowiadać na temat muszlowców, bo to są jej ryby. Ona sobie chowa i niech ona nagra i pokaże. No, wrzuciłem tu tabletki, żeby wam pokazać. Właśnie kręcę z ręki, jakie berlinki. Tu jedna uciekła, wam pokazuję. Naprawdę piękna jest. Przywiozłem 14 sztuk. I teraz wam pokazuję tu po kolei, jak będziecie widzieć. Berlinki moje najbardziej ulubione, oczywiście mieczyki. Czerwone też. Mam też z czarnymi ogonkami. Specjalnie dla was rzuciłem tabletki, żeby wam właśnie pokazać te berlinki.
No i zielone mieczyki też przywiozłem. Tylko Holender, gdzie one są? Bo tak nagrywam, ale ja nie widzę. Może wy zauważycie. Co chodzi o tą pielęgnicę. Je dobrze. Czekajcie, to jest zielona? Tak, zielony mieczyk, widzicie tam przy korzeniu? Wypłynął. Zielony mieczyk. I berlinki. Coś mi ostrość się traci. Muszę... Czekajcie. O. Specjalnie wrzuciłem, żeby one powychodziły, żebyście widzieli. I na pewno każdy z akwarystów, jak bierze ryby, to bierze ich więcej. Nie 5, 6, tylko się zawsze bierze więcej. Co z tą ostrością? Bo nie wiadomo, ile może po prostu słabszych paść. Ale moim zdaniem zobaczymy, jak to będzie. Będę się starał jak mógł. Mam tu jednego plana, ale to za jakiś czas. Także po prostu wam podpowiem tylko tyle. Będę szedł z postępem. Patrzcie, jaki piękny berlinek. Także 14 sztuk i zielonych mieczyków przywiozłem. Czysto zielonych. Zobaczymy. Przywiozłem ich z hodowli, nie z żadnego sklepu, tylko z hodowli. To są młode, młodziutkie. Sami widzicie, młodziutkie. Nic starego nie przywożę, bo chcę po prostu sobie je odchować. I te najsilniejsze po prostu zostaną. Chyba że żadna nie padnie, to będzie ok. To znaczy, że super. No za chwileczkę zaczekajcie, ja sobie teraz włożę do statywu ten telefon i pokażę wam jeszcze. No i już włożyłem sobie do statywu ten telefon i będę wam teraz pokazywał, ile tu jest tych mieczy.
Naprawdę, co chodzi właśnie, jak macie młodziutki narybek, to nawet Wiesław Smurzyński, pozdrawiam serdecznie, bo tego człowieka naprawdę nie to, że po prostu mu słodzę, ale zna się na rybach. Możecie jego, jak nie wierzycie, jego się zapytać, to wam powie, jak dobrze młody narybek karmicie od małego, to i szybko rosną i szybko się możecie doczekać nowego potomstwa mieczyka czy tam innej ryby. Także żaden hodowca nie chce powiedzieć, co daje. Ja tam daję po swojemu, a daję dobrze. Po prostu mogę wam powiedzieć, daję im oczywiście serca wołowe z czosnkiem, oczywiście suchy, różnego rodzaju, i nie przesadzać też z tym żarciem, żeby im sypać nie wiadomo ile, każdy z was wie, ale mówię do młodych akwarystów. Także kolego, na komentarzu ci tam napiszę, pozdrawiam cię i na filmiku sobie obejrzysz. Także co chodzi właśnie o mieczyki, to zależy tylko właśnie dobre parametry wody, z tego co wiem, i dobre odżywianie ryb. No ale to już hodowcy i inni, którzy się bardzo dobrze znają na tych sprawach. Ja zawsze trzymam po swojemu, mi ryby rosną. Zobaczcie sobie na poprzednie filmiki do tyłu, jakie miałem mieczyki, ale niestety no cholera zdechły. Ale częściowo moją winą było to, że po prostu nie wiedziałem, co im jest, żadnych nie miały pleśniawek, żadnego ospy. Po prostu żywa rybka, zdrowa, nagle fik leży, nie ma jej. Myślałem, że mnie szlak trafi, przepraszam, ale taka prawda. No ale tu teraz właśnie niech one się tutaj jeszcze troszeczkę przyzwyczają i po prostu te ryby odrobaczę na pasożyty. Mam te preparaty, bo sobie kupiłem właśnie dwa na zapas, w razie co. Już nie chcę mieć Tego samego, co miałem. Pierwszy raz w życiu takie coś miałem, żeby mi ryby wszystkie naraz padały. To wam mówię poważnie i szczerze. Oczywiście ze starości jakaś tam rybka padła. To każdy z was wie, każdemu to się dzieje, ale żeby wszystkie po kolei, to już naprawdę było. Ja po prostu nie wiedziałem, co robić. Nie wiedziałem, co robić. Nawet filtry wymyłem, gąbki wyparzyłem, wszystko, kurcza, i była kicha. Dopiero już po nie w czasie, jak mi tam ktoś tam już powiedział, co mam zrobić, wtedy wlałem na te pasożyty i przestało. A wlewałem różne lekarstwa i tym samym dobijałem sam sobie ryby. Także jeszcze raz, co chodzi o właśnie mieczyki, to tak jak mówiłem, dobre odżywianie, wiadomo. Powiem wam szczerze, powiedział mi właśnie ten hodowca, dobre parametry wody. No ja też się teraz za to będę brał, bo jednak nie wolno być upartym jak osioł. Trzeba słuchać innych. Wiadomo, wszystko idzie z postępem. To i ja będę robił też z postępem. Będę bynajmniej próbował, uczył się, bo naprawdę jak widziałem, jakie hodowcy mają ryby, to no to jest normalny szok, nie? Także Wiesław Smurzyński, pan Wiesław Smurzyński może wam w komentarzach napisać. Czy mówię dobrze, czy mówię źle, nie wiem. Pan Wiesław wam powie. Ja nie jestem hodowcą. Ja się zawsze uważałem za amatora, ale na mieczykach, molinezjach, gupikach się znam. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie będę tutaj zachwalał. Tfu, tfu, jak to się mówi. Niech rosną. Jeszcze zbliżenie wam dam. Wszystkie tu na pewno mi nie powypływały. Ale widzicie, o, zielony mieczyk popłynął.
Także później najmocniejsze zostawiam. One teraz tak się tłuką, bo właśnie o te tabletki, żeby sobie ktoś nie pomyślał, że one się ocierają. Ale berlinki piękne są. Także jestem naprawdę zadowolony z tych mieczy. No i słuchajcie, nie wiem dlaczego, bo tam ktoś mi napisał, że mam brudną wodę. Jak tu jest brudna woda, to ja jestem... Raczej mam czerwone włosy. Chociaż mam teraz ostrzyżony jestem, ale mam czerwone włosy, jak tu jest brudna woda, ale to nie krytykuję nikogo. Po prostu może takie wrażenie, może jakiś korzeń mi może puszczać. Ale jak tak jestem przy akwarium, jest woda krysztaliczna, naprawdę. No, berlineczki pływają. No i cieszę się, naprawdę cieszę się. Tu już jest 16 minut. Nie wiem, czy ktoś będzie oglądał do końca, czy nie. Słuchajcie, jeżeli córka będzie uparta, nie będzie chciała nagrać, to ja po prostu nie będę się wypowiadał na temat tych właśnie muszlowców, bo ja tych rybek nigdy nie trzymałem, a to jest Tanganika. Musi być stwardniona woda, wiadomo. Po prostu wam pokażę. Nagram filmik, że są. Później znowu wam nagram, żeby nie było, że pozdychały. Kto to dzwoni, nie wiem właśnie. Ale mam zawsze pecha, jak nagrywam filmik i zawsze mi ktoś zaczyna dzwonić. Także jeszcze z daleka może pokażę. No, tu właśnie pokażę wam te pomieszane platki z mieczykami. Tam właśnie, może jeszcze tam jakoś przybliżenie. O, udało mi się. No to cholery pływają. Muszę tak patrzeć, bo o, tam są. Tam są. I na pewno w tym akwarium nie ma żadnego przerybienia. To tylko mogę wam powiedzieć. No niestety, no jak urosną, no to będzie już ciężko. Ale ja powiedziałem, że już wam na poprzednich filmikach, że mam mieć zamiar jeszcze bardzo, no bardzo, bardzo, nie bardzo, ale większy zbiornik. Także już niedługo, może.
Jest tych trochę mieczy tutaj jest, tych platek. Tu mam platek chyba 6 albo 7. Ale są fajne, zdrowe, pływają. I niech se żyją. No tu się zrobiło pusto. Jeszcze tam jakieś rybki pływają. Wszystko przyleciało tu. Specjalnie wrzuciłem tabletki, żeby wam pokazać. Naprawdę berlinki są super. Może jeszcze przybliżenie zrobimy. O, piękne berlineczki, naprawdę. No bo wiadomo, każdy akwarysta będzie zachwalał swoje rybki. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich. Będę wam pokazywał, jak rybki rosną, jak się czują. Na pewno nie będę ściemy walił żadnej, tylko jak coś padnie, to wam powiem. Także to już 19 minut. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Z tej strony Pan Rybka. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. Do następnego filmiku. Cześć.